Czesława Frejlich, Akademia Sztuk Pięknych w Krakowie, Wydział Form Przemysłowych.
Proszę bardzo.
Tak, my mamy troszkę inną ekspozycję niż inne szkoły, a to dlatego, że no, wydawało się, że byłoby lepiej pokazać nie najlepsze wyroby, najlepsze projekty, tylko jakąś całość. Tak nam się wydało, tak pani dziekan zadecydowała i ja się z tym zgadzam. Tym razem nasz kolega, doktor Michał Kracik, miał stypendium, bo taka jest historia tego projektu, Fulbrighta w NASA. I tam zaprzyjaźnił się po prostu z ludźmi i w momencie, kiedy wrócił do kraju, wydał temat studentom, który dotyczył właśnie przestrzeni i funkcjonowania ludzi w stanie nieważkości. Przy czym była to pełna konsultacja ze środowiskiem naukowym NASA. Oczywiście pewnie te projekty nie zostaną wdrożone, bo to tak nigdy nie jest, ale było to fantastyczne doświadczenie i ta konsultacja i ta możliwość zbudowania, wyobrażenia sobie, jak człowiek może funkcjonować pozbawiony grawitacji, prawda? No bo wyobraźcie sobie, panie, że ktoś się ma umyć, ma zjeść, ma wyprać, musi ćwiczyć, ponieważ mięśnie zanikają. Czyli to życie jest tak naprawdę zupełnie inne. I wydaje mi się, że takie postawienie problemu niesłychanie pobudza wyobraźnię młodych ludzi i powoduje, że oni zaczynają inaczej myśleć, ponieważ jedno kryterium jest inne, a tym jednym kryterium jest brak grawitacji w tym przypadku. No a ponieważ kolega jest inteligentny i sympatyczny, więc pewnie fajnie to zrobił. Mnie się osobiście bardzo podoba ta instalacja, bo to jest troszkę instalacja, ale też są konkretne projekty, bo są naczynia do jedzenia i picia. Jest też problem hodowania warzyw, który w tej chwili jest bardzo ważny. I wydaje się, że to jest... Znaczy, ja powiem szczerze, dlaczego ja lubię takie projekty, bo one nie rozwiązują już rozwiązane problemy. A wydaje mi się, że mamy problem chyba z nadmiarem produktów, a nie z niedomiarem. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.